Krzysztof Kamil Baczyński. Miłość. O nieba płynnych pogód, o ptaki, o natchnienia, niewydeptana ziemia, niewyśpiewane Bogu te drzewa, te kaskady iskier, ten oddech nieba w ramionach jak w kolebach zamknięty. Jak cokoły drzewa z szumem na poły, serca jak dzbany łaski, takie serca jak gwiazdki, takie oczu obłoki, taki lot za wysoki. Słońce, słońce w ramionach czy twego ciała kryształ pełen owoców białych, gdzie zdrój zielony tryska, gdzie oczy miękkie w mroku, tak pół mnie, a pół Bogu. Twych kroków korowody w urojonych alejach, twe odbicia u wody, jak w pragnieniach, w nadziejach. Twoje usta u źródeł, to syte, to znów głodne, i twój śmiech i płakanie nie odpłynie, zostanie. Uniosę je, przeniosę jak ramionami, głosem w czas daleki, wysoko, w obcowanie obłokom. ósmego września tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rok.